Okej, ten materiał idzie dla grupy wsparcia, Powroty jeden i będzie dotyczył uważności. Ja sobie tak założyłem, że w miesiącu październiku dla wszystkich moich grup terapeutycznych, bo tam publikuję te materiały, powiem troszkę o pokorze, akceptacji, a dzisiaj o uważności. Mamy spotkanie o dwudziestej, więc ci, co wejdą gdzieś tam na żywo, posłuchają, a ci, co w tym dniu takim świątecznym pojechali już na cmentarze, to no, niech się spotykają z rodzinami, niech się po prostu realizują w tym swoim życiu, bo tu o to właśnie chodzi, na tym polega trzeźwość, a nie na ciągłym terapeutyzowaniu się. Ale materiał uważności zaraz parę słów powiem, bo tak sobie założyłem, że właśnie jesienią, zimą, jak będzie na to czas w moim przypadku, ale też będą takie potrzeby tych, którzy są gdzieś tam w tym kontakcie ze mną, albo terapeutycznym, albo stricte koleżeńskim, to będę też poruszał tematy bardzo ważne dla tego, co moi szanowni klienci sobie zaplanowali, dla wszelkiego rodzaju właśnie zmian w swoim życiu, dla utrzymywania abstynencji od różnych rzeczy, od różnych środków i dla trzeźwości, dla budowania lepszego życia. No ale zanim to powiem, to chciałem tylko zaznaczyć, że no znowu stałem się przedmiotem ataku, ale już takiego, gdzie musiałem rzeczywiście zgłosić to na Facebooku i teraz jestem w trakcie pisania już zawiadomienia do prokuratury, bo no ta osoba, ten człowiek już to upublicznia treści, które są dla mnie oczywiście obraźliwe. No sami jak gdzieś tam natraficie na takie treści na Facebooku, to zrozumiecie, o, o kogo chodzi i o jakie treści. Ja tylko mogę zdradzić, że jest to Maciej K. Nie wymienię jego nazwiska, bo no i był moim klientem zarówno pra- w sprawach prawnych, jak i w terapii był klientem. Obecnie pomagam jego partnerce, która się przed nim chroni. Nie tylko nie utrzymuje gdzieś tam tej abstynencji, ale no popełnia czyny kryminogenne, więc teraz oczywiście ten atak kierowany jest na mnie. No to świadczy o pewnej desperacji i słabości. O tym wielokrotnie mówiłem, że osoba toksyczna, osoba przemocowa, kiedy już decyduje się na taki ruch jak ten pan, że atakuje kogoś, kto nie pozwoli sobie na przekraczanie <laughs> jakichkolwiek granic i na obrażanie czy, czy mówienie o nim nieprawdy, no to znaczy, że jest mocno przestraszony i zdesperowany, bo kto normalny rzucałby się na mnie i mnie prowokował do tego, żebym się z nim skonfrontował. A właśnie to się będzie działo, więc tylko przy okazji tego materiału uprzedzam, że ja tego pana celowo odblokowałem i dodałem z powrotem do znajomych. On teraz tu wypisuje mi na Messengerze różne treści, tłumaczy się, a jednocześnie kieruje oskarżenia wobec mojej klientki.
A nie chcę też udostępnić swojego adresu, więc pewnie będę musiał zgłosić policji, że mm, trzeba go poszukać, bo się ukrywa przede mną. W każdym razie ten pan został odblokowany i może będzie na tyle nierozsądny, że też na, pod moimi postami pojawią się nieprzychylne mi komentarze. Jesteście mądrzy, więc sami będziecie wiedzieli, kogo chodzi. Ja tylko uprzedzam, że takie rzeczy mogą się zadziać. Takie ryzyko ja w tej pracy ponoszę, o czym ci, co mnie znają, to wiedzą. Nie kalkuluję. Jeżeli trzeba i z bólem serca, bo polubiłem człowieka, teraz już jest pozamiatany oczywiście, ale jeżeli trzeba, to muszę być tą tarczą dla tych, którym obiecałem wsparcie, czy to prawne, czy terapeutyczne, nieistotne. Więc to się wiąże z ryzykiem tego, że pada się czasami ofiarą słownych ataków, a teraz, tak jak mówię dzisiaj, już otrzymałem informację, wszedłem na profil tego pana, widzę, że pisze oficjalnie o mnie, z imienia i nazwiska, no bardzo mocno gdzieś tam mnie zniesławiając i to tak bezpośrednio. Mam nadzieję, że, no, że tego nie zrobi tu na tym profilu, ale może tak się stać, więc uprzedzam. No ale przejdźmy do rzeczy, do uważności, bo ona jest bardzo ważna. W procesie terapeutycznym pokora, akceptacja, uważność. Tak, wokół tych trzech słów można by zbudować cały program, uważam, terapii podstawowej leczenia uzależnień. Pewnie można by dodać jeszcze inne słowa. Nie wiem, nie mam jeszcze koncepcji na listopad, ale też rzucę jakieś trzy, może cztery, a może jedno hasło. Jeszcze się zastanawiam. Natomiast jeżeli chodzi o tą uważność, to, to z problemem uważności yy, stykamy się na przykład zaczynając terapię w ośrodku leczenia uzależnień. Czyli tam, no ja pracuję w Prometeuszu, a teraz doszedł mi drugi ośrodek, który bardzo prosił, żeby go też wymienić, a więc Azyl V I P w Jerzmanowicach pod Krakowem. Tam też jadę na dyżur. A więc w takich ośrodkach terapeutycznych, czy też w terapii takiej dochodzonej, czy w innych ośrodkach, gdy się znajdują klienci, albo nawet jak pracują indywidualnie z terapeutą, uczą się uważności. Kiedy terapeuta zauważa, że, no a z reguły to zauważa, że osoba dotknięta problemem uzależnienia, no nie wie co dokładnie, w którym momencie pojawia się u niej kryzys związany ze złamaniem abstynencji. Mało tego, przez lata na przykład zażywania różnych środków zmieniających świadomość nie potrafi siebie obserwować, to wracamy do takiego zadania, jakim jest dzienniczek uczuć, dzienniczek samoobserwacji, dzienniczek głodu alkoholowego, dzienniczek głodu narkotykowego, czy też inne dzienniczki, które, na które klienci czasami kręcą nosem, ale ja zawsze mówię, że to jest właśnie ta szkółka. Tego musisz się nauczyć lub musisz to jeszcze bardziej gdzieś tam w sobie wypracować, bo część moich klientów jest bardzo świadoma, co się z nimi dzieje. Ja jakby ten temat nie muszę w tej terapii, którą prowadzę z nimi, jakby no, ponownie gdzieś tam omawiać, bo oni wiedzą, co to jest uważność i jak bardzo ważna jest uważność, ale nie każdy. I pamiętajmy o jednym, że ta uważność, którą gdzieś tam, na którą my terapeuci zwracamy uwagę na początku terapii, w trakcie terapii, kiedy ktoś ma tą króciutką abstynencję i dopiero buduje sobie trzeźwość, z powrotem wrócił na przykład na terapię leczenia uzależnień albo po raz pierwszy odbywa, no to ja na tą uważność tak mniej zwracam uwagę, bo generalnie skupiam się na tej profilaktyce, jak najwięcej wiedzy mu dać, narzędzi terapeutycznych, żeby jak najwięcej umiejętności w sobie rozwinął, które potem będzie sobie sam w życiu testował, sprawdzał i brał z tego te, które mu służą. Natomiast na tą uważność zwracam uwagę, o właśnie, na grupie, którą zorganizowałem, na każdej z tych grup, ale na grupie Powroty jeden szczególnie. Bardzo mnie cieszy, że ci, którzy są właśnie na grupie wsparcia, potrafią obserwować siebie, potrafią zauważyć, że coś jest nie tak i wcale nie dotyczy to chęci złamania abstynencji, ale w ogóle nauczyli się, gdzieś tam wypracowali w sobie albo rozwinęli w sobie, bo wcale nie jest tak, że nikt nie miał tej uważności. Może miał, ale podczas terapii jeszcze bardziej w sobie rozwinęli tą uważność. I to się na przykład wiąże z tym, że z przyjemnością na czacie naszym grupowym sobie czytam, jak poszczególne osoby zgłaszają, co się u nich zadziało, chcą się czymś podzielić. Tam są takie tematy typowe dla, no właśnie, zachowań osób, które dbają mocno o swoją trzeźwość, czyli ktoś rzuca na przykład, że ma głód alkoholowy, że pojawiła mu się chęć złamania abstynencji, czy narkotykowy. Sekundkę, tak, bo dzwoni. Słuchaj, jesteś teraz, bo ja nagrywam film, nie mogę już go zatrzymać. Ja do ciebie zadzwonię od razu, jak go nagram, dobra? Okej? No hejka, cześć. A no dzwoniła pani, której bardzo pomagam, która doświadcza nieprawdopodobnej przemocy psychicznej, fizycznej, obrażania, upokarzania, a jednocześnie teraz obrywa się mi, ale że mi to dobrze, bo ja jestem gruby, po mnie to się odbija. Ja wiem, co z tym zrobić, natomiast osoby najbliższe, gdy są obrażane, bardzo cierpią. Słuchajcie, wracając do tej uważności, więc z uważnością problem pojawia się wtedy, kiedy nam się już wydaje, że jest po problemie, nie? Kiedy my ukończyliśmy terapię, potem zgodnie z tym, co terapeuci mówili, stosujemy zalecenia terapeutyczne. Fajnie to wychodzi, cieszymy się trzeźwością i może nagle nam przyjść do głowy w dupie z uczuciami, emocjami, z obserwowaniem tego. <laughs> No i jak tracimy uważność, to wtedy właśnie z reguły pojawia się na spontanie zapicie, na spontanie sięgnięcie po marihuanę, czy na spontanie obstawienie zakładu, jeżeli chodzi o osoby uzależnione od hazardu, czy na spontanie zwiększenie dawki leku, z której schodzimy. No bo tak to się dzieje. Ja rozmawiam z moimi klientami, którzy łamią abstynencję, oni mówią, że Sławek, nie zauważyłem. Mówię, o, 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 nie zauważyłeś. Nie wiedziałeś, że Dwa dni temu wydarzyło się coś, co mogło spowodować, że teraz złamałeś abstynencję. Nie zauważyłeś, że nie wiesz, w którym momencie przyszło i już teraz jest bardzo grubo, bo do mnie osoby dzwonią często w mocnym kryzysie, nie? No, z takimi drobnostkami ludzie się po prostu obawiają do mnie dzwonić, chociaż szkoda, bo wolałbym, żeby dzwonili z wszystkim. Byłoby nam łatwiej z tych kryzysów wyjść. Ale dzwonią w głębokim kryzysie i mówią, nie zauważyłem, kiedy przyszło to zniechęcenie do zaleceń terapeutycznych, do chodzenia na meetingi, na grupy wsparcia, do właśnie takiej uważności, czy czasami nie chcę złamać abstynencji. Jak tracicie uważność, to szczerze mówiąc, wasz umysł, was, wasz mózg, wasze nawyki, przyzwyczajenia powolutku zaczną do was pukać. Bo już widzą, że przestaliście się obserwować, straciliście czujność. Tu nie chodzi o to, żeby być na spinie. Jak ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja bardzo się staram, żeby ta terapia była naprawdę taka bez spinki, nie? Żeby ona była na takim życiowym luzie, taka zbalansowana. Są w życiu sprawy bardzo ważne. Jednym, jedną z tych spraw jest oczywiście moja trzeźwość. No w przypadku osób uzależnionych od alkoholu, to od alkoholu, a od narkotyków od narkotyku. Tak, jedną z tych spraw ważnych jest moja trzeźwość. Ale ja bym chciał widzieć tam balans, nie? Że cieszę się życiem, realizuję swoje pasje, buduję swoje relacje. Jednocześnie nie zapominam o trzeźwości. Nie zapominam, że jak ja nie będę uważny, zacznę lekceważyć wszystkie wyzwalacze, które krążą wokół mnie w życiu, już poza ośrodkiem, już poza terapią. Przecież ludzie kończą terapię, kończy się kontakt na przykład ze mną tam regularny w sesjach, czy wychodzą z ośrodka, no to tam czekają na nas, czekają. Po prostu nas otaczają różne wyzwalacze, stare i nowe. Jesteśmy po terapii. Wyzwalaczem może być teraz zupełnie coś innego. Wiele osób mi mówiło, że nagle poczuli głód alkoholowy po wyjściu z meetingu. A dlaczego? Bo nie przyjrzeli się, dlaczego u nich pojawiły się określone emocje i uczucia na meetingu. To nie jest wina tej, no, tego ruchu anonimowych alkoholików. Absolutnie nie. Oni ludzi ratują. Szczytny cel i przede wszystkim nieprawdopodobne zasługi. Ale to my czasami nie rozumiemy, co się z nami dzieje, dlaczego się irytujemy na meetingu, dlaczego coś nas denerwuje, albo nie potrafimy w porę zareagować. Coś cię denerwuje, czujesz następny kryzys, opuszczasz miejsce, opuszczasz tych ludzi, zmieniasz miejsce, zmieniasz otoczenie. Tak, dokładnie trzeba reagować na zagrożenia. Oczywiście tu przesadziłem, no meetingi służą utrzymaniu trzeźwości, ale czasami tak się zdarza. A więc to wszystko, te nowe wyzwalacze nigdy nie zostaną przez nas zauważone. Słuchajcie, poukładają sobie klienci po wyjściu z terapii relacje z żoną. Dzieci się cieszą, że tata nie pije. Super, super sprawa, nie?
Tracimy uważność i co się dzieje? Wkrada się monotonia, nuda, zaczyna nas powoli irytować, że my tylko dom, praca, spacer z dziećmi, żona się uśmiecha, ale coraz rzadziej jakby mówi, że cieszy się, że jestem trzeźwy, bo to jest naturalne, że z czasem <laughs> ludzie przestaną się nam przyglądać, czy wypiliśmy alkohol, czy nie. Więc wkrada się monotonia, nuda, czyli co? Czyli łamiemy program HALT, nie bądź znudzony, łamiemy program HALT, nie bądź zły, a jak jesteś, to powiedz o tym, znajdź sobie miejsce, gdzie możesz o tym powiedzieć, idź na meeting, idź na grupę wsparcia, skontaktuj się z przyjacielem czy z terapeutą. No przecież to wszystko kręci się wokół uważności. Nie zareagujesz na kryzys związany z tym, że za chwilkę złamiesz abstynencję. Nie zauważysz, że balonik jest w tobie nadmuchiwany złych emocji, spo-, wspomnień alkoholowych czy narkotykowych, bo sobie to budujesz. Nie zauważysz tego w momencie, gdy będziesz nieuważny. Sorry, ale z ciekawości, bo mam cały czas na łączach tego pana, którego poprosiłem. Ojej, ojej, ojej. No, poprosiłem o to, żeby...
A i nie wiem, czy tam wcześniej odczytywałeś, czy
No, wbrew temu, o co poprosiłem. Poprosiłem tylko adres, mówiąc, nie ustosunkuję się do zarzutów kierowanych czy do mnie, czy do jego partnerki. Poprosiłem tylko adres, a teraz jestem zasypywany wiadomościami. Nie o to mi chodziło, no ale to jest ta przykra część mojej pracy, żeby tego pana ukarać, sprowadzić do rzeczywistości, skonfrontować z rzeczywistością, żeby poniósł konsekwencje obrażania, czy mnie, czy kogokolwiek na forum publicznym. Muszę zebrać materiał dowodowy i właśnie, no jest on mi dostarczany. Wystarczyło wysłać zaproszenie do znajomych i się zaczęło. Tak to wygląda, moi drodzy. Gdybym nie był uważny, <laughs> to teraz po takiej akcji, po takiej prowokacji, no, mógłbym sobie pomyśleć, że można by się tak czymś znieczulić, <laughs> ale jestem uważny. Dbam mocno o wypoczynek, dlatego jestem w Mazanówce, dlatego mam czas, żeby nagrać ten materiał i dzisiaj spotkać się z moją grupą, a jednocześnie zareagować błyskawicznie na to, że ktoś coś o mnie opublikował. Dzięki. Ja powiedziałem troszeczkę uważności. Bardzo gorąca moja prośba, żebyście tam nie reagowali. Jak jakiś pan będzie mm, pisał rzeczy na mój temat. Nie ma sensu tracić na to emocji. Ja już się tym zająłem i zrobię to bardzo boleśnie i kosztownie dla tego pana. Pozdrawiam wszystkich, chociaż święto no, jest refleksyjne, nie? Więc no, życzę wam wszystkim dużo fajnych spotkań rodzinnych, ale też takiej refleksji, smutku, bo to jest smutne święto, chociaż no trudno, niektórzy mówią, że nie czują smutku, że czują bardziej spokój. Tak czy inaczej życzę udanej tej soboty, spokojnej. Pozdrawiam.